Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnych zdrapkach. Szybkie 50 dzisiaj. Dzisiaj takich zdrapek mam aż 7, nie wiem, czy to widać, patrzcie, ile tego jest. No i co? Mam nadzieję, że nie będzie teraz słychać, jak zdrapuję to, bo dałem sobie podkładkę pod mikrofon i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie wszystko zarąbiście. Światło nie jest najlepsze, bo jest strasznie pochmurny dzień, ale mam nadzieję, że kamerka złapie fokus w ten sposób. No i co? 7 takich 50. Postanowiłem sobie, kurde, jak ja w zdrapkach, gdzie wszystkie będą takie same, nie wygram nic, to po prostu będzie, znaczy, żeby cokolwiek, chociaż jedna była wygrana, no bo fajnie oglądać, jak coś się wygrywa. Dobra, bez zbędnej gadki przejdźmy. Tutaj muszą być, tak, czekajcie, przeczytam wam zasady. Znajdź 50 na polu bonus i wygraj tę kwotę, tutaj u góry, a tutaj, znaczy tutaj, jeżeli będzie 50 zł, to wygrywam 50 zł, a na tych polach tutaj znajdź 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Proste, proste. Dobra, 7 na, znaczy 6 na bok, jedna tutaj, <clears throat> no i zdrapujemy. Bonus może na końcu. Co my tu mamy? 500, 50 i 500. O kurde. Jakby tu było 500 gdzieś. No tutaj mamy 6 szans na 500. Dobra, drugi raz. 50 tysięcy, 4 i 100 zł i 500, 100 zł i 4. Także trolling, trolling, 50, no niestety, jak widzicie, 2 razy 500, 2 razy 50, nie, raz 50, 2 razy 100, 2 razy 4 zł i 2 razy 50 tysięcy. Pierwsza na bok. Aha, jeszcze bonus, halo. Bonus, 5 dych tu ma być. Nie, tu jest dukat, okej. Walić to. Druga zdrapka, znaczy druga ta. Ładnie widzicie, ładnie. Fokus jest, fokus jest. Co my tu mamy? 2, 500 i 2. No chyba będzie 2 złote, to już tak coś czuję. Coś czuję. 500 albo 500 albo 2 złote musi tu być i... O kurde, zdrapałem 500, myślałem, że to będzie 500, ale bym kurde miał bekę, bo... O my g. Zdrapałem tu 500, już myślałem, że 500, a tu trolling, nic. Jeszcze bonus będzie 5 dych, nie. Okej. Znajdź 50 zł, szkatułka jakaś, nic z tego. Druga? Nic. <laughs> Ale by były jajca, jakbym nic nie trafił. Nic, nawet 2 zł jakbym się nie zwrócił. Dobra, już widzę, że 2 zł. Jest, w jednym rzędzie 2 zł mi się zwróciło, okej. Tu już nic nie będzie, bo to nawet się nie sumuje chyba. Tak jest, dobra, nieważne. No ale 2 złote jest, jedna zdrapka się zwróciła. I jeszcze bonus. Nie, worek tu jest, okej, dobra. Jest 500 zł, 500 zł, tak, chciałbym. 2 złote. Dobra, kolejny raz ta sama zdrapka. 2 złote, 500 i 500 i 100 zł i 50 tysięcy. No dobra, to tutaj tak, albo 50 tysięcy, albo 500 zł i będzie dobrze. Ale mamy nie 500, 500, nic, dupa blada.
No nie chcą nam dać wygrać 500 tysięcy. No jeszcze bonus. Niestety tu jest dukat. Kolejny out. Dzisiaj to szybko chyba pójdzie. No dobra. Jeszcze raz szybkie 50. 100, 500. Dobra, zobaczymy na co mamy tutaj szansę. Mamy szansę na stówę, na 4 złote i to może być te 4 złote. No albo na 2, no też 500 niby też może się pojawić. Co my tu mamy? Dupa blada. Jeszcze bonus. Worek. Naprawdę nie mam szczęścia chyba do tych zdrapek. No widzicie wszystko ładnie. Fokus, kamerka. Dupa. Jeszcze zostały nam dwie zdrapki, tylko jedna była wygrana. Ach, dobra, co my tu mamy? 52 zł, 500, 500, 500, 50 tysięcy i dupa. Worek, gówno. Ja pierdzielę, no. Piszcie mi w komentarzach, jakie zdrapki kupować, żeby coś wygrywać, bo po prostu widzicie? Nic. 500, 500, dupa. Ostatnia zdrapka, jeżeli ty... No nie wiem. Nie, po prostu nie mogę z tego mojego nieszczęścia. O, 500 tysięcy jak mi chcą dać, widzicie? Chcą mi dać 500 tysięcy, dawać mi 500 tysięcy. Albo 500 złotych. 500 tysięcy albo 500 złotych do cholery jasnej. Nic, nic. Piździec z tymi zdrapkami. Jedna wygrana z 7, no. Ja nie wiem, czy ja mam takiego pecha, czy jak, no. No co? A, tu jest 2 złote tylko. Tutaj jest... Nic. Tu nic. Tutaj. No sprawdzę drugi raz, bo po prostu nie wierzę w to. Też nic. Tu też nic. Tu też nic. Tu też nic. I na ostatniej nic. Nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę. Jedna... Nie, znaczy nie chcę was zniechęcać do tych zdrapek. Ale wystarczy, że ja kasę marnuję, wy nie musicie. Dzisiaj wyszedłem na 12 zł w plecy. Mój bilans jest po prostu tragiczny. No ale cóż. Wy się śmiejecie, ja przerobuję kasę. To było na tyle. Nie wiem, kiedy wygram w tych zdrapkach coś porządnego. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.